Suchenek, Robert Gołaszewski. Minimalna liczba głosów do dokonania ważnego wyboru przewodniczącego Rady zgodnie z paragrafem szóstym regulaminu wynosi osiem. Liczba radnych, którym wydano karty do głosowania piętnaście. Liczba kart wyjętych z urny piętnaście. Ilość kart wyjętych z urny nie różni się od osób, którym wydano kartę do głosowania. Liczba kart nieważnych zero. Liczba głosów nieważnych zero. Liczba głosów ważnych piętnaście. Liczba głosów ważnie oddanych za wyborem kandydata Andrzej Suchenek dziewięć. Liczba głosów ważnie oddanych za wyborem kandydata Robert Gołaszewski sześć. Wobec powyższego komisja skrutacyjna stwierdza, że kandydat radny Andrzej Suchenek uzyskał liczbę głosów określoną w punkcie trzecim i został wybrany na przewodniczącego Rady Miejskiej w Łochowie. Ponadto komisja nie stwierdziła żadnych okoliczności, które mogły mieć wpływ na ważność głosowania. Na tym protokół zakończono i podpisano. Dziękuję bardzo.
Dziękuję komisji.
Sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy Łochów. Tak mi dopomógł Bóg.
Dziękuję.
O wielu tematach w ostatnim miesiącu dyskutowaliśmy bardzo dużo. Wszyscy mają swoje programy, większość mieszkańców ich zna, więc chciałbym tylko kilka rzeczy zaakcentować. W związku z tym, że no, pracujemy trochę w innym składzie, a chciałbym, żeby wszystko zgodnie ze ślubowaniem odbywało się w naszym gronie dla publicznego dobra naszych mieszkańców. Więc po pierwsze chciałbym serdecznie podziękować mieszkańcom miasta i gminy Łochów za pomyślne głosowanie dla Komitetu Wyborczego Ziemi Łochowskiej i dla mnie osobiście. A pół procent głosów za poprzednie cztery lata to jest dużo i mało, ale ponieważ wszyscy starzy w większości szli w dół, więc ja się podniosłem lekko w górę, więc jest to powód do satysfakcji. Dziękuję serdecznie. Dziękuję również całemu Komitetowi Wyborczemu Ziemi Łochowskiej, a szczególnie panu Tadeuszowi Doboszowi za wielką pracę, którą włożyli organizacyjnie w przygotowanie tych wyborów, poprowadzenie naszego komitetu, bo praktycznie rzecz biorąc, no jako urzędnicy za dużo czasu na wybory nie mieliśmy, bo ciągle szła robota i państwo byli świadkami do końca, żeśmy oddawali inwestycje i przygotowywali dokumentację na pozostałe, które jeszcze są w toku. Także myślę, że komitet działa dobrze. Dziękuję również panu przewodniczącemu Komisji Gminnej i całej Komisji Gminnej za to, że nie popełniła błędów P K W i wyszliśmy lepiej na tym tle. Ja nie wiem, czy to będzie awans dla ciebie, na szefa nowego, ale, ale, ale komisja działa dobrze. Myślę, że nikt do nikogo nie powinien mieć pretensji, jeżeli chodzi o, o wybory, o sposób ich prowadzenia i przestrzegania prawa w czasie wyborów. Jak już mówiłem, <clears throat> niezależnie jak się spieraliśmy w tych wyborach, na szczęście chyba za bardzo żeśmy się nie poobijali, w związku z tym myślę, że osobistych pretensji nie będzie, że to, co robimy, chociaż być może różne były tutaj poglądy i opcje na poszczególne rzeczy, ale generalnie w dyskusji nie kwestionowano podstawowych rzeczy, które żeśmy robili w tamtej kadencji, więc można powiedzieć, że ta robota z tamtych lat obroniła się sama i że będzie to dobre, dobra przesłanka do tego, żeby ta współpraca dalej merytoryczna była. No oczywiście mamy własny program wyborczy, ale to nie znaczy, że nie będziemy słuchać opozycji, jeżeli będą konstruktywne wnioski do programu na najbliższe cztery lata. Dzisiaj już muszę zadeklarować, chcę zadeklarować, że pierwszy postulat Prawa i Sprawiedliwości nie dla zamknięcia jedynki w pełni się zgadzamy i przyjmujemy do realizacji. Nie będziemy zamykać szkoły numer jeden. Natomiast chcia-, chcielibyśmy dalej, chociaż zdajemy sobie sprawę z ograniczonych środków finansowych, które czekają nas w najbliższych latach, kontynuować program inwestycyjny zarówno dla miasta, jak i dla terenów wiejskich. Natomiast zakres tego, co będziemy robić, pomimo że pewne rzeczy są w przygotowaniu, myślę, że dopiero poznamy wtedy, kiedy będzie wiadomo, jakie będą pieniądze unijne. Na dzień dzisiejszy nic na ten temat nie wiadomo i, i trudno składać tutaj jakieś sensowne deklaracje. <clears throat> Wiadomo tylko tyle, że na razie najlepiej wychodzi miasto Łochów, bo dwie ulice się budują, a dwie następne w postaci schetynówek, tak jak gdyby prezent dla mieszkańców Łochowa, również wchodzą do realizacji w przyszłym roku budżetowym. Także w temacie dróg miasto będzie w dalszym ciągu do przodu, natomiast inne rzeczy są w fazie projektowania i będziemy o nich dyskutować w następnych latach.
Chciałbym, żeby, żeby w dalszym ciągu była dobra atmosfera dla łochowskiej oświaty. Myślę, że wprawdzie nie czekają nas takie ciężkie inwestycje jak w latach poprzednich, ale do roboty jeszcze jest dość sporo i tej materialnej, i tej związanej z poziomem nauczania, bo w tej materii mamy jeszcze chyba sporo do roboty. Jak Państwo wiedzą, podstawowa rzecz to jest praca, miejsca pracy dla mieszkańców. W tej materii chcielibyśmy zachować w nadchodzącej kadencji rozsądną politykę podatkową. Być może przy w miarę stabilnej sytuacji kraju w ogóle w tej kadencji podatków nie będziemy zwiększać. Mówię być może, bo jestem realistą, nagle coś się może w kraju stać. Ale myślę, że wbrew pozorom wygląda na to, że, że wszystko będzie w miarę przewidywalne i taką przewidywalną politykę jasną chcielibyśmy również prowadzić w naszej gminie. Tam, gdzie inwestorom trzeba pomóc, to deklaruję, że będziemy pomagać, niezależnie jak niektórzy to komentują. Natomiast no, praca to jest podstawa, tak? Myślę, że modernizacja kolei sprzyjać będzie szybszemu połączeniu, za najpóźniej dwa lata połączeniu z miastem stołecznym Warszawa i to da nam dodatkowy asumpt do rozwoju i do zamieszkania w Łochowie, bo o to również ta sprawa jest niezwykle, niezwykle ważna. Infrastrukturę mamy w mieście już niezłą, także tylko miejsca pracy będą tutaj decydowały o tym, na ile nasza gmina będzie rosła, również jeżeli chodzi o liczbę mieszkańców. I to, co zawsze było oczkiem naszym w głowie, to jest sprawy bezpieczeństwa, zarówno tej związanej z ochroną przeciwpożarową, ratownictwem technicznym, jak i bezpieczeństwem publicznym, którym zajmuje się policja. Chciałbym zadeklarować, że ten trend byśmy chcieli podtrzymać i w dalszym ciągu współpracować, <clears throat> bo bezpieczna gmina to na pewno jest jeden z atutów do tego, że warto w tej gminie po prostu mieszkać. I proszę Państwa, ostatnia rzecz, jaką bym chciał, żeby była w tej kadencji, chciałbym utrzymać w dalszym ciągu pozytywne relacje z powiatem węgrowskim. Myślę, że ta władza, która się ukształtowała wczoraj w Węgrowie, gwarantują, że te relacje będą poprawne i merytoryczne i że z tego wszystkiego dla gminy Łochów i jej mieszkańców również będą określone korzyści. Także gratuluję panu starości, zapisuję się do współpracy. Myślę, że <clears throat> sejmik będziemy mieli również przyjazny. No więc cóż nam pozostaje? No, zabrać się do roboty.
Natomiast wszystkich radnych, jak powiedziałem na początku, zapraszam do współpracy. Przy czym prosiłbym o zmianę trochę taktyki, jeżeli chodzi o, o, o rozmowę, sposób prezentowania swoich potrzeb, bo publiczne spieranie się wyłącznie na tej sali nie jest zawsze najlepszym sposobem. Ja rozumiem, wprawdzie każdy chce przedstawić się jako ten najbardziej walczący rycerz w sprawie swojego terenu, z którego startował, ale myślę, że wiele spraw możemy załatwić spokojnie i rozmawiając po prostu ze sobą, bez tych emocji wszystkich, tylko na spokojnie. To jest oczywiście moje doświadczenie jako człowieka starszego, bo mając lat trzydzieści byłem prawie tak gorącym, walecznym człowiekiem jak pan radny Jarzyc. Ale, ale, ale ja już mam lat ponad sześćdziesiąt, więc <clears throat> uważam, że, że w polityce jednak wiele rzeczy załatwia się na spokojnie, rozmawiając.
Ja mam pięćdziesiąt cztery, panie.
I o taką zgodę i zrozumienie wszystkich Państwa proszę. Mam nadzieję, że towarzyszyć nam będzie sympatia e, mieszkańców, że będziemy razem współpracowali z sołtysami. Państwo sołtysi niedługo również będą mieli swoje wybory. Mam nadzieję, że wszyscy ci, którzy tutaj bywali na tej sali, przejdą, bo zasłużyli na to chociażby przez fakt, że się interesowali tym, co się w gminie dzieje i że ta współpraca w dalszym ciągu będzie dobra, z pożytkiem dla mieszkańców poszczególnych sołectw. Dziękuję bardzo. Życzę wszystkim pomyślności. No i żeby każdy z nas mógł powiedzieć za cztery lata, że przynajmniej trzy czwarte swojego programu udało nam się zrealizować. Dzięki.